Cześć! W pierwszej części zadania, tej ogólnodostępnej dla wszystkich, będziemy wspólnie analizowali rysunek oraz zapiszemy założenie i tezę do zadania. Następnie w drugiej części pokażę już szczegółowo, z jakich twierdzeń należy skorzystać, z jakich własności, aby ten dowód przeprowadzić poprawnie. Zacznij więc od narysowania okręgu o promieniu dowolnej długości. Następnie narysuj średnicę o końcach AB. Pamiętaj, że średnica przechodzi zawsze przez środek okręgu. Jest to najdłuższa cięciwa okręgu. I na przykład w tym miejscu narysuj cięciwę o końcach CD i zapisz sobie od razu w założeniach, że te dwa odcinki są do siebie równoległe. Zakładamy, że odcinek AB zgodnie z poleceniem jest równoległy do odcinka CD. My chcemy w zadaniu wykazać, czyli to będzie teza, że różnica miar kątów ACD i CDA jest równa 90 stopni. Poszukajmy tych kątów na rysunku. Kąt ACD to jest kąt przy wierzchołku C tutaj. To jest kąt alfa. Następnie kąt CDA to jest kąt przy wierzchołku D. Ja go tutaj oznaczę literką beta. Od razu zauważ, że jeżeli dorysujesz tutaj jeszcze odcinek DB, to powstały czworokąt o wierzchołkach ABCD jest trapezem. Pamiętaj, że każdy trapez ma co najmniej jedną parę boków równoległych. I to są podstawy trapezu, czyli podstawą takiego trapezu jest odcinek AB oraz CD. Właśnie z <laughs> własności trapezu będziemy tutaj korzystali w dalszej części dowodu, którą, jak już obiecałem, pokażę w takiej części bonusowej, w odcinku bonusowym tym osobom, które zechcą wspierać kanał. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to na ekranie końcowym znajdziesz link do tego potrzebny. Wybierasz dowolny próg wspierania i dzięki temu masz dostęp do wszystkich zadań, do wszystkich przykładów.